Dzień dobry, dzisiaj materiał typowo o tensometrach, napięciu szprych, więc zaczynajmy. Mam tutaj termometr, bo pierwsze co sprawdzimy, to jak temperatura w ogóle na kalibrację takiego tensometru wpływa. Zerknijmy. Minus dwanaście, minus dwanaście. Ok. Weźmy sobie jakiś pręcik pomiarowy, w moim przypadku to cienki imbus. I zobaczmy, jaki będzie odczyt. Odczyt to dwadzieścia osiem. Odczyt znów dwadzieścia osiem, no może jedna trzecia. I trzeci pomiar dwadzieścia osiem, no cały czas jest leciutko ponad tą dwudziestką ósemką. Cieńszy imbusik, niecałe piętnaście. Jeszcze raz, niecałe piętnaście i niecałe piętnaście. To oczywiście uwzględniając teraz już troszkę wyższą temperaturę tego urządzenia i całej zaszronionej sprężynki. No ale być może nie używacie takiego urządzenia na Syberii, tylko w jakichś bardziej ciepłych klimatach. Okej. Sprawdźmy. sześćdziesiąt trzy stopnie. No załóżmy, że w jakichś bardzo, bardzo klimatach takich słonecznych centrujecie. Zakładamy znów ten pierwszy, przypominam, odczyt był dwadzieścia osiem, no dwadzieścia dziewięć. Jeszcze raz, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem z lekkim groszem, dwadzieścia osiem z lekkim groszem, ale to pewnie dlatego, że temperatura powoli wraca do normy. Więc jak widzicie, temperatura, nawet ta skrajna, ma takie średnie znaczenie, bo te pół punktu odczytanego to w rzeczywistości naprawdę pomijalna różnica. Więc już wiemy, że temperaturą to nie ma się co aż tak sugerować. A zacząłem od badania temperatury, dlatego że zamówiłem ten sprzęt z AliExpress. Teraz mamy ten Choice Day, jedenasty jedenasty, mega przeceny. Te tensometry są w tak śmiesznych pieniądzach, że są tańsze niż obiad. Poważnie, dwadzieścia sześć złotych za taki tensometr nawet widziałem. Możecie sobie skorzystać, jakieś tam kody rabatowe dostałem na rzeczy z AliExpress. Jeśli chcielibyście tensometr czy coś sobie kupić, to macie wszystko w opisie. Ale jak przyszedł ten tensometr do mnie, to patrzę, tu nie ma śruby kalibracyjnej. Sobie myślę, o kurde. Bo niewiele droższe jego odpowiedniki za jakieś tam sześć siedem dyszek już jakąś prymitywną, bo prymitywną, ale śrubę kalibracyjną mają. No i zacząłem się tym tematem bawić. I wiecie, co się okazało? Większość życia używałem W zestawie ma pręt kalibracyjny. I ten pręt kalibracyjny z góry ma tam jakąś wartość, no, która jest na nim napisana i do niego dokręcamy śrubkę. I wiecie, co teraz rozkminiłem? Pomyślcie, że to jest taki pręcik. I pręcik jest lekko krzywy. To patrzcie, co tu się dzieje. trzydzieści jeden, bo lekko obróciłem ten pręcik. Pręty kalibracyjne w ogóle, doszedłem do wniosku, nie mają żadnego sensu, bo jak on się w banana w którąś stronę lekko skrzywi, tak jak tu, trzydzieści jeden, a jak włożę go na odwrót, to jest dwadzieścia osiem. Pręty kalibracyjne do tego, przynajmniej taki mój wniosek, sens mają średni, no bo jaką macie pewność, że zawsze w ten sam sposób wkładacie tego pręta? No chyba że to są tak idealne pręty, że są w ogóle idealnie proste i takie będą przez całe życie tego tensometru. Powodzenia! Trzymam kciuki, choć nie bardzo mi się wydaje. Natomiast ja nawet jeśli miałbym wiarygodny pręt kalibracyjny, to i tak śruby nie mam. Kupiłem sobie kątowniczek, myślałem, że po prostu tu śrubę wcedzę, wywalę tego pina, wsadzę kątownik i śrubę i zrobię sobie tą regulację, ale potem i tak doszedłem do wniosku, że i tak do czegoś kalibrować muszę, więc dzisiaj pokażę wam, jak się to kalibruje. Do boju. Robimy najpierw kalibrator. Słuchajcie, kalibrator to jest bardzo prosta sprawa, bo jak sobie zobaczycie na tabelkę waszego tensometru, to w niej będzie taka informacja, jakieś dużo cyferek. One będą zależne od tego, co na tensometrze odczytacie, do tego, na jakich szprychach to odczytacie. No tutaj powiedzmy, my będziemy sprawdzać na szprychach dwa zero, więc interesują nas wartości od dwudziestu dwóch i te wartości, które tutaj są od czterdziestu dziewięciu do stu sześćdziesięciu, to kilogram siła. W takich jednostkach ta tabela jest skonstruowana. Kilogram zapewne brzmi wam znajomo, więc korzystając z wagi i konstruując sobie takie bardzo proste urządzenie, możemy sobie przeprowadzić perfekcyjną, fabryczną kalibrację. Po tej stronie przywalimy sobie szprychę i musimy mieć możliwość jakoś to zaczepić. Widziałem, ludzie sobie normalnie stalowe ramki dorabiają, takie stelaże, ale ja tu na warsztacie nie potrzebuję kolejnego wielkiego ustrojstwa, które będę trzymał i wyciągał raz na ruski rok. Więc skorzystamy z czegoś, co już tu na warsztacie mam, czyli z ramy mojego stołu. Tutaj mam taką piękną ramkę i tu się wmontujemy tym kalibratorem. Więc tak, od góry śruba, tutaj natomiast od dołu, żeby szprycha ładnie się trzymała, to zwykła blaszka z dziurką dwa i pół milimetra, żeby ładnie szprycha nam weszła. Tutaj od dołu wmontowałem sobie nito nakrętkę. Nawet zastanawiałem się, czy nie przewalić tego na wylot, ale doszedłem do wniosku, w sumie jak nie muszę walić dziury na wylot, to nie ma po co. I od spodu z użyciem Klucza Torx w rozmiarze dwadzieścia pięć klasyka i części śruby rzymskiej. Zrobię sobie z dwóch kątowniczków, przez które przełożę szprychę. Po tej stronie zakręcę nypel, no tak, żeby chwyciło gwint. I tu sobie przełożę Torxa. Będę szczery, no chodziło o to, żeby to było możliwie proste. I od dołu nakrętka. No i mój kalibrator gotowy. Mamy tensometr, mamy tabelę, sprawdzimy, czy ona jest w ogóle czegokolwiek warta. Mamy luźne, wyzerowane. No to co, zaczynamy dokręcać. Patrzmy sobie na kilogramy. No kilogramów mamy coraz więcej. Teraz było prawie osiemdziesiąt. Dlaczego ta wartość spada? Myślę, że to jest warte wyjaśnienia. No słuchajcie, cały ten sprzęt, ta śruba wygięta, te kątowniczki tu, to nie jest idealnie sztywny układ. Jak ja go naciągam, on w pewnym stopniu, widzicie jak to powoli spada, się rozciąga, prostuje się trochę ta śruba. No wiadomo, idealny kalibrator to byłby kalibrator idealnie sztywny, tutaj tego nie oczekujemy. Można sobie poczekać z minutkę, to się ustabilizuje, wtedy dokonywać pomiarów. Dla mnie ta dokładność jest wystarczająca. dziewięćdziesiąt dwa dwieście kilograma i odczyt, moi drodzy, dwadzieścia siedem. Przyzwoity, jak sobie popatrzycie, szprycha dwa zero, odczyt dwadzieścia siedem, no to dziewięćdziesiąt kilogramów siła. No ja mam dwadzieścia siedem i po zdjęciu mam dziewięćdziesiąt przecinek siedemdziesiąt pięć. Czyli precyzja tego narzędzia jest zaskakująco dobra. Ale jeśli coś by się schrzaniło, upadłby mi na ziemię, pracowałbym nim przez kolejne pięć lat i wszystkie koła nim badał, to na pewno ta sprężyna się z czasem wyrobi. No wiecie, jak każda sprężyna, ubije się, nazwijmy to. No i wtedy tą tabelkę będzie można sobie wsadzić wiadomo gdzie i będzie trzeba co robić? Po prostu brać szprychę, którą chcemy zaplatać koło. Powiedzmy, że chcemy naciągać takie szprychy na sto kilo albo w jakimś rowerze M T B na sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt nawet kilo. Mamy naciągnięte na równe sto trzydzieści powiedzmy. Na tych stu trzydziestu badam sobie i widzę, że to jest trochę ponad dwadzieścia dziewięć. Patrzę w tabelkę dokładnie. Na dwudziestu dziewięciu to jest sto dwadzieścia, ja miałem ponad dwadzieścia dziewięć, więc zbliżałem się do stu trzydziestu, ale jakby było rozkalibrowane, to bym powiedzmy odczytał tutaj dwadzieścia pięć i na te dwadzieścia pięć na tym tensometrze bym ciągnął. Nie sugerowałbym się już tabelką, że jak chcę mieć sto trzydzieści, to powinienem mieć dwadzieścia dziewięć i pół.
Po prostu napinałbym szprychy do tego, co odczytałem tutaj i z wagi. I używając takiej wagi, która w ogóle jest o tyle komfortowa, że ma te kilogramy i newtony i nie musicie tego liczyć, przeliczać tych stu kilogramów na dziewięćset osiemdziesiąt, bo jak to jest równa setka, to jest łatwo, dziewięćset osiemdziesiąt newtonów, no ale sto trzydzieści to już jakieś tam tysiąc dwieście siedemdziesiąt parę. Nie musicie liczyć, tylko klikacie, zmieniacie jednostkę i jak producent podaje newtony w zalecanym naciągu obręczy, no to macie szybką piłkę. I łatwo wam dowiedzieć się, na ile jednostek tutaj odczytanych macie naciągać szprychy. Okej, to mamy załatwione, to jest proste. No dobra, ale jeśli mamy już kalibrację zrobioną i może wasz kumpel zrobił sobie taki kalibrator, a wy dzięki jakiemuś randomowemu pręcikowi możecie już sprawdzać, czy za każdym razem i trzymać sobie go w bezpiecznym miejscu, nie wyginać go, nie używać go i wyciągać go tylko przed używaniem tensometru, żeby sprawdzić, czy ten odczyt, tak jak tu, zawsze jest na te dwadzieścia, powiedzmy dziewięć. W rzeczy samej tu jest takie dwadzieścia dziewięć z groszem i to mógłby być mój pręcik kalibracyjny, żebym nie musiał za każdym razem rozkładać tej wagi. No ale to w takim razie, jak naciągać te szprychy? I tu nam się przyda koło, no bo przecież o nich w zasadzie mowa. Wszystkie szprychy w całym kole na jeden naciąg? No oczywiście, że nie. Szprychy po stronie napędowej i nienapędowej są pod innym skosem, więc mają inny naciąg. Sprawdźmy to. dwadzieścia sześć i pół, dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć i pół. No, zbliżony do siebie naciąg. Teraz strona napędowa. dwadzieścia osiem i pół, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć. Więc napięcie różni się po jednej i drugiej stronie. Mamy tutaj szprychę dwa zero i patrzymy sobie na tabelkę. dwadzieścia dziewięć to powiedzmy górna jedna czwarta, a dwadzieścia sześć to mniej więcej środek. Czy to dobrze, czy to źle? Jeśli nie macie pojęcia, jak naciągać, to zawsze celujcie gdzieś blisko tego środka. Czyli jakbym zaplatał powiedzmy takie koło miejsko-trekkingowe, to bym celował, żeby dwudziestka piątka to była strona nienapędowa, a dwudziestka ósemka strona napędowa. Ja bym tak zaplatał. Natomiast jeśli to miałoby być koło M T B, to kierowałbym się na szprychach dwa zero W górną część, czyli na dwadzieścia osiem strona nienapędowa, na trzydzieści jeden strona napędowa. No bo wiecie, szczególnie dla cięższego ridera te mocniej napięte szprychy będą rozkładały na większej części obręczy te obciążenie, które no u cięższego ridera będzie większe, no amen. A w miejskim kole taki mocny naciąg po prostu nie jest konieczny. I do tej dolnej części, powiedzmy dolnej jednej trzeciej, to w ogóle bym raczej się nie zniżał. Generalnie taki naciąg miejski to okolice do setki, czyli gdzieś tam okolice tej dwudziestki piątki, dwudziestki siódemki po stronie napędowej. Lekko poniżej połowy w tym zakresie bym się trzymał, ja osobiście. Co z innymi kołami? No tak jak wspominałem, producent obręczy ma tu priorytet. To on decyduje, jak to mocno naciągamy. Jeśli tylko taka informacja jest dostępna, to z niej korzystamy. Całą resztę, no niestety ta rowerówka z tym się wiąże, że troszkę błądzimy po omacku. Nie każdy takie informacje udostępnia, więc czasami rzeczywiście jest to zgadywanka. Przynajmniej dla mnie, jeśli jesteście jakimiś prokotami i wiecie wszystko na temat szprych, nie krępujcie się, napiszcie w komentarzu, podzielcie się z nami. Od nadmiaru wiedzy głowa nie boli na szczęście, więc chętnie też podczytam wasze spostrzeżenia. I teraz może troszkę o użyciu tego tensometru. Czytałem trochę taką fajną książkę i trochę daleki jestem od tego takiego bardzo rowerowo-purystycznego podejścia, że koło powinno być zaplecione raz i nigdy więcej nie powinno być centrowane, ponieważ idealne koło nie będzie wymagało poprawek. No... Ja myślę, że to jest zasada, która byłaby rzeczywiście na miejscu, jeśli komponenty byłyby z najwyższej półki. Powiedzmy sobie szczerze, nie każdy z nas będzie zawsze z tymi najbardziej topowymi elementami miał do czynienia, więc na spokojnie koło centrujemy, napinamy tak jak ma być i potem na spokojnie parę jazd testowych, koło się trochę ułożyć, skontrolować. Jak nie będzie poprawek, dobrze dla was, poprawki będą, to nie martwcie się, że koło skopaliście, poprawcie i koło jest dalej do jazdy. Bo tensometr w rzeczy samej, osobom, które kompletnie nie mają pojęcia i nie wiedzą, jak szprycha powinna być napięta, skalibrowany tensometr da informację, czy ciągnąć jeszcze, czy to wystarczy. Osoba, która już przynajmniej z dziesięć kół zaplotła, no będzie czuła pod ręką, że, że starczy albo trzeba jeszcze trochę bez tensometru. Natomiast tensometr jest potrzebny i myślę najbardziej właśnie tym, którzy doświadczenie mają największe. Bo to oni będą się brać za mega drogie koła, mega drogie obręcze. I użycie tensometru to jest trochę taki dupochron, jeśli coś strzeli w obręczy, bo przy waszym zaplataniu albo niedługo po waszym zaplataniu To dobrze skalibrowany tensometr da wam taką pewność, jak klient przyjdzie z rozwalonym kołem. Ej, hola hola, może oddaj to na ekspertyzę do producenta, bo ja swoją robotę wykonałem perfekcyjnie, szprychy były napięte idealnie równo, zgodnie z zaleceniami producenta. Bo bez tensometru, wierzcie mi, takiej pewności mieć nie będziecie, nawet jeśli w ręce macie set zaplecionych kół, bo zawsze zaczną wam po głowie chodzić myśli, kurde, a może rzeczywiście za mocno. Tensometr da pewność, jeśli będzie dobrze skalibrowany i wy będziecie tego pewni. Więc to pierwsza kwestia. A druga, jeśli zaplatacie sobie o swoje pierwsze koło, bawicie się tym, uczycie się, to tensometr rzeczywiście pozwoli, bez względu na to, co tu odczytacie, czy to będzie piętnastka czy czterdziestka piątka, pozwoli wam zbadać, czy napięcie jest równe podczas centrowania. Bo koło naprawdę może być bardzo, bardzo równe w centrownicy, a szprychy zupełnie na zmianę sztywna, luźna, sztywna, luźna. I ja wiem, że niektórym z was oglądającym się wydaje, ej, ale to czuć. Niektórzy tego nie czują. To się wypracowuje z czasem. Może czuć, że jedna szprycha jest bardziej, druga mniej. Ja na przykład czuję, że ta jest mniej, ta bardziej. Sprawdźmy. Tutaj mamy dwadzieścia osiem. Tutaj mamy dwadzieścia osiem i pół. Czy ja bym wyczuł różnicę o pół? Sprawdźmy jeszcze raz. Ta jest bardziej, ta, ta jest mniej. dwadzieścia osiem i pół, dwadzieścia siedem. Czekajcie, spróbujmy jeszcze raz, bo nie wierzę. Ta mniej, ta bardziej. dwadzieścia osiem z groszem, dwadzieścia, niecałe osiem. dwadzieścia osiem z groszem, niecałe dwadzieścia osiem. Kurde, jak ja porównuję jedną do drugiej, to to czuję. Ale być może jak ktoś tego nie czuje, to tensometr jest dla niego. Ten tensometr w ogóle oceniam bardzo pozytywnie. Rzeczywistość oddaje to, co jest w tabelkach, ale jeśli ktoś jest rowerowym purystą, niech buduje swój kalibrator i w ogóle wyrzuci tą tabelkę, tylko każdą szprychę, którą ma, sprawdza sobie tensometrem, zapisuje, jakie wartości tu odpowiadają jakim newtonom i wtedy zaplatacie po prostu pod oczekiwane wartości w newtonach, czy tam kilogram siła, nieważne, pod to, co sobie z kalibratora odczytacie, bo w tabelkach też nie znajdziecie każdej szprychy. Tu są owszem i szprychy przepłaszczane, cieniowane, to wszystko w tabelkach najczęściej będzie, ale i tak w końcu traficie na szprychę, której w tabeli nie ma I żeby nie zgadywać, kalibrator w końcu kiedyś Wam się przyda. A co do kalibratora, który ja sobie dzisiaj tak trochę na szybko zrobiłem, to specjalnie nie robiłem go tak super mega fest, bo jak już wejdziemy w temat zaplatania kół, zrobię o tym materiał, o tym jak centrować i wtedy będziemy się kalibratorem bawić, to domyślam się, że w wolnej chwili, jeśli taką znajdę, to już taki super porządny kalibrator, który będzie obsługiwał różne długości szprych, straight pulle, J-bandy, wtedy sobie zrobimy. No to teraz sobie zrobimy jeszcze jedną rzecz. Przypominam, strona nienapędowa dwadzieścia sześć, a strona napędowa dwadzieścia osiem. Spuszczamy ciśnienie i sprawdzamy stronę napędową. dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć, no tu dwadzieścia osiem. Strona nienapędowa dwadzieścia cztery, dwadzieścia, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, ale takie na krawędzi. Co jasno wskazuje na to, że jeśli sprawdzamy napięcie, to bez założonej opony. Wiecie, jeśli chcecie to robić zgodnie z tabelkami i tak dalej. Ale myślę, że to jest oczywiste, bo chyba nikt nie zaplata bądź nie centruje koła z założoną oponą. W sensie, żebyśmy mieli jasność. Nieraz tak robiłem, no bo do centrowania nie każdego koła opłaca się ściągać oponę. Jeśli ktoś ma bicie na pięć centymetrów i chcemy tylko, żeby mieściło się w ramie w jakimś miejskim rowerze, to nieraz i koła w ogóle, żeby przekręcić te parę szprych, nie wyciąga się z roweru. Realia serwisowe to troszkę co innego niż mokre sny rowerowych mechaników, nie? Rozróżnijmy te dwie rzeczy, ale jeśli chcecie to zrobić tak naprawdę porządnie, to ściągamy oponę, pewnie zakładamy na centrownicę i wtedy badamy te rzeczy. Jeśli ch- będziecie chcieli jeszcze ten temat pogłębić, piszcie w komentarzach, bo rysowanie sobie tutaj wykresów napięcia koła, szukanie problemów z napięciem koła, to naprawdę jeszcze temat na nie jeden długi materiał. Także tyle z mojej strony na dziś. Pięknie dziękuję patronom za wsparcie przekazywania takiej wiedzy Wam i przede wszystkim najpierw pochłaniania jej przeze mnie, żebym jakoś przetrawioną mógł Wam już dalej podać. Dziękuję również AliExpress. Pamiętajcie o kodach, jeśli chcecie sobie coś takiego kupić, bo może nie macie, a fajnie byłoby mieć. No to wszystko w opisie. Tyle z mojej strony na dziś. Trzymajcie się. Cześć.